Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jest taka prastara legenda krakowska o Wandzie, co nie chciała Niemca. Co my wiemy o tej Wandzie? Nic. Nie znamy jej nazwiska. Wiemy tylko, że ma na imię Wanda. Miała. Co wiemy o Niemcu? Jeszcze mniej. Wiemy tylko, że Niemiec. Czyli co najważniejsze, Wanda, Polka, sądząc z imienia, i Niemiec. Dlaczego na Niemca mówiło się Niemiec? Nie wiem, czy Państwo wiedzą. Mianowicie Niemcy to były jedyne plemię, z którym Słowianie nie mogli się porozumieć, bo i dlatego stąd jest nazwa Niemiec, tak jakby nie my, prawda, Niemiec. No i ta legenda mówi, że Wanda nie chciała Niemca. Proszę Państwa, to jest legenda, która przetrwała do dziś. Cóż się okazało? W naszych prapolskich wyborach macza palce Niemiec. Jeden Niemiec y, powiedział, że będą zwalczać PiS, że no, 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 jednym słowem miesza się do naszych wyborów. Niemiec. Zaprotestował pan premier. Powiedział, że wzywa go na pojedynek taki medialny. I pan prezydent jest zaniepokojony. Nawet zastanawiam się, czy PiS nie ma zamiaru zmienić daty wyborów, żeby jakoś go tam troszkę tego Niemca poprzestawiać. W każdym razie o co chodzi? Chodzi o to, żeby odkryć wpływy niemieckie. Czy są te wpływy, czy nie ma? Proszę Państwa, jak to nie ma? Jeżeli czytam Dziennik Polski, to jest Gazeta Orlenowska. Swoją drogą, jakośmy się łatwo przyzwyczaili do tego, że to jest Gazeta Orlenowska i czytamy, nie zwracamy uwagi, kto jest właścicielem tej gazety. Dopiero w momencie takiej sytuacji jak teraz zdajemy sobie sprawę, że to Daniel Obajtek jest właścicielem tego wszystkiego. No więc w tej gazecie orlenowskiej oraz w telewizji zwanej dla niepoznaki publiczną co chwilę występował Donald Tusk z powiedzeniem Für Deutschland. Für Deutschland, czyli wpływy niemieckie są. I kto się obawia tych wpływów niemieckich? Przecież nie opozycja. Dlaczego opozycja się nie obawia? Dlatego, że wśród opozycji te wpływy niemieckie są. I są coraz większe te wpływy niemieckie. I stąd ja, ja teraz zastosuję ironię. To jest takie, jakby to powiedzieć, takie sformułowanie à rebours, czyli coś na odwrót. No więc powiem ironicznie, że nie słyszałem, żeby Bundestag y, zatrzymał się nad, nad, tym, nad tą y, sytuacją.
Że Niemiec w nasze wybory prapolskie chce włożyć swoją szpilę, prawda? Nie słyszałem o tym. No ale być może ja nie wiem wszystkiego, proszę Państwa. No więc w tej sytuacji ja może wrócę do tej Wandy, proszę Państwa. No bo jaką miała alternatywę Wanda? Tak, no dookoła Słowianie, no Szwedzi niby są, za morzem, ale jednak, no może, że to Wanda co nie chciała Szweda i że potem ten, ten potop był z tego powodu. Nie przypuszczam, żeby to był y, dobry trop. No a dookoła sami Słowianie, Ukraińcy, y, ci Czesi, Słowacy, no z nimi się można było jakoś dogadać, a z Niemcem nie dało się dogadać, prawda? No co prawda, Ukraińcy są no tak prawie jakby Polakami, bo wiele lat żyliśmy w jednej w takiej koalicji, prawda? No ale <laughs> to my uważamy, że Ukraińcy są prawie Polakami, stąd ich tak przyjmujemy u siebie, bo Władimir Putin uważa, że oni są Rosjanami. I oto jest ta wojna. To jest ciekawa sprawa, że to jest druga taka wojna na świecie. Pierwsza wojna o, o jedną osobę to była wojna trojańska, a druga, co prawda tu chodzi o cały naród, to jest ta wojna, która jest obecnie i ona jest nierozstrzygnięta, więc ja może to zostawię. W związku z tym myślę tak, no, no Wanda co nie chciała Czecha, proszę Państwa. Czy, czy Państwo wiedzą, jak po czesku jest, co znaczy po czesku szczotka? No. Czy Słowaka nie chciała? A wiecie, że, że po, po ich niemu gaz to jest plyn? No, no więc raczej to jest niemożliwe. Zostaw, zostańmy przy tym Niemcu. Wanda nie chciała Niemca. I swoją drogą tak myślę, jakby wyglądał nasz kraj, gdyby Wanda tego Niemca zechciała. No to tyle na razie. Dziękuję.